Szczęść Boże, bardzo dziękuję za zaproszenie na konferencję. Jest to duży zaszczyt tutaj dla mnie wystąpić na konferencji. Proszę Państwa, uważam, że Polska nigdy nie powinna wchodzić do strefy euro, ponieważ uważam, że jeżeli chcemy zachować własne państwo, to powinniśmy utrzymać złotego. Pamiętajmy, że likwidacja polskiej waluty to jest likwidacja polskiego państwa, a przynajmniej można powiedzieć, że jest to wstępny krok czy wstępny etap do likwidacji naszej państwowości. I tutaj warto też podkreślić, że nasza konferencja odbywa się też w stulecie właśnie wprowadzenia polskiego złotego do obiegu. I tutaj warto też powiedzieć, proszę Państwa, że no, Sejm uczcił uchwałą przez aklamację setną rocznicę wprowadzenia polskiej waluty do obiegu, również naszych wielkich bohaterów jak profesor Władysław Grabski i inni jego współpracownicy. I proszę sobie wyobrazić, że to właśnie była uchwała przez aklamację, czyli wszyscy się zgodzili od lewa do prawa. To jest też, uważam, bardzo ciekawy przykład takiej zjednoczenia Polaków, że właśnie utrzymanie złotego, czy właśnie troska o utrzymanie polskiej waluty może jednoczyć rodaków. A proszę Państwa, też się dowiedziałem o tym, że osobą, która to jakby miała duże, duże zasługi tutaj, no trzeba to przyznać, to był marszałek Krzysztof Bosak, bo tak przeczytałem na jego Twitterze, to właśnie on tam wspomniał, że przekonywał na początku prezydium Sejmu, a wiadomo, jakie jest prezydium Sejmu, jakie tam są poglądy, wiadomo. I wyobraźcie sobie, że on przekonał na początku prezydium Sejmu, przynajmniej z tego wpisu na Twitterze to wynika. No i potem cała sala, wszyscy w tej uchwale, nikt się nie sprzeciwił, wszyscy klaskali, zresztą to jest w internecie, można zobaczyć, wszyscy klaskali i tutaj oczywiście kluby prawicowe, no wiadomo, wstały i były owacje. Nawet marszałek Hołownia stwierdził, że nie widział dawno tak entuzjastycznie <laughs> przyjętej uchwały. Także to jest przykład. To jest przykład, że można tutaj zjednoczyć naszych rodaków i właśnie tym czymś, co może zjednoczyć, jest właśnie troska o naszą walutę. Też warto wspomnieć tutaj oczywiście o też, jeżeli chodzi o profesora Adama Glapińskiego, też wiele osób o tym zapomina, że nasz obecny prezes NBP był, czy jest pierwszym właściwie, pierwszym prezesem NBP po 1989 roku, który z taką mocą i z taką jakby zdecydowanym jakby przekonaniem powiedział, że on nie przyłoży ręki do likwidacji polskiej waluty i dopóki on będzie prezesem, to Polska nie wejdzie do strefy euro. I to też trzeba to wyraźnie powiedzieć, bo to duża odwaga, wiadomo, że w środowiskach naukowych, finansowych, no wiadomo, że poglądy są inne.
Że powinniśmy przystępować do euro. Także tutaj to jest kwestia tutaj bardzo ważna. Też chciałbym wspomnieć świętej pamięci prezesa Sławomira Skrzypka, dzięki któremu właśnie mój raport Dlaczego Polska nie powinna wchodzić do strefy euro, okazał się w 2007 roku, już w 2007 roku, bo ta dyskusja, jak tutaj zresztą też profesor Grondalski w swoim znakomitym referacie tutaj mówił, że już ta dyskusja przecież trwa od momentu, jak żeśmy się przyłączyli do Unii Europejskiej. I w zasadzie wiele osób już mówiło, że sprawa jest już zamknięta, klamka zapadła, <laughs> że wchodzimy do euro i to jest kwestia 3-4 lat. Nawet taką ciekawostkę mogę powiedzieć Państwu tutaj właśnie w wywiadzie dla Radia SIM powiedziałem, bo wtedy akurat starałem się, znaczy kupowałem mieszkanie, starałem się, brałem kredyt i też mnie namawiano, <laughs> że wie pan, tylko frajerzy nie biorą kredytu w walutach obcych, najlepiej w euro niech pan weźmie, bo zaraz wprowadzimy euro w Polsce. Bo tam wtedy w tamtych czasach, te 2005-2006 rok, kiedy brałem ten kredyt, no to rzeczywiście złoty bardzo się umacniał. Zaraz po wejściu Polski do Unii, to rzeczywiście te pierwsze lata była silna aprecjacja złotego i się wszystko wydawało, że złoty będzie się umacniał do nieskończoności, tak, że zaraz będzie 1 złoty za 1 dolar. Tak nawet takie były prognozy, niektórzy nawet takie wieszczyli świetne prognozy, także to się jednak nie okazało prawdą. Proszę Państwa, dlaczego warto, żeby utrzymać naszą walutę? Przede wszystkim no, popatrzmy, że ostatnie kryzysy, zwłaszcza ten ostatni kryzys covidowy, ale nawet ten kryzys lat 2007-2009 pokazał, że właśnie kraje, które posiadają własne waluty, własne banki centralne, przechodzą kryzysy finansowe czy jakieś perturbacje w gospodarce dużo łagodniej i tak samo szybciej odbudowują gospodarki po kryzysie. Te kraje, które zlikwidowały własne waluty, właśnie kraje członkowskie strefy euro, zwłaszcza te słabsze kraje, no, kryzys czy covidowy popatrzymy, czy właśnie ten ostatni kryzys z lat 2007-2009, ten kryzys finansowy, to rzeczywiście te kraje bardzo mocno ucierpiały, tak? I bardzo duży był drenaż gospodarki w tych krajach. Także pamiętajmy też, że są kraje członkowskie Unii Europejskiej, które świadomie odrzuciły euro i to też jest dobry przykład dla nas, że jest alternatywa dla Polski, że tą alternatywą jest właśnie suwerenność monetarna, tak jak tytuł naszej tutaj konferencji, że jakby samodzielność posiadania własnego pieniądza, samodzielność prowadzenia własnej polityki pieniężnej. Takie kraje właśnie jak Dania, Szwecja odrzuciły euro w referendum. Wielka Brytania świadomie, wiadomo, nie wchodziła do euro od samego początku i nawet wyszła z Unii Europejskiej. I tutaj można powiedzieć, że Bardzo ważne jest to, żeby właśnie tutaj podkreślać, że no właśnie, kolejna takim bardzo ważnym elementem jest to, że wyobraźmy sobie, że gdybyśmy weszli do strefy euro, to nawet nie wiedzielibyśmy, jak głosuje nasz przedstawiciel w Radzie Decyzyjnej Europejskiego Banku Centralnego, bo wszystkie głosowania dotyczące stóp procentowych są utajnione. Nie wiadomo, jak głosują poszczególni przedstawiciele poszczególnych państw w gremiach decyzyjnych Europejskiego Banku Centralnego. To jest tajne. Także tutaj bardzo też ważna sprawa, że stracilibyśmy rezerwy walutowe. Te rezerwy walutowe, też taki przykład, że one wynoszą obecnie to tam w euro, ja bym podał, to jest ponad 170 miliardów euro. Natomiast teraz tutaj pan profesor Grondalski mówił o naszym członkostwie, bilansie członkostwa. To też taka ciekawa rzecz, jak zobaczymy, jakbyśmy przeliczyli ten bilans, te kwoty, które oficjalnie wyliczyło Ministerstwo Finansów, no to tam jest nieco więcej jak 160 miliardów euro. Jakbyśmy to na euro przeliczyli, to jest około tam coś przekracza powyżej 160 miliardów euro. Czyli zobaczmy, że nawet nasze rezerwy walutowe to jest dużo więcej niż cała ta pomoc, którą żeśmy otrzymali na plus, ten bilans per saldo, który żeśmy otrzymali przez te ostatnie 20 lat z Unii. A poza tym też jest raport też no, europosła Jakiego, czy profesora Grosse, tak, tutaj profesorów z Uniwersytetu Warszawskiego i SGH, tak, gdzie po prostu wyliczyli jeszcze tak podobnie jak pan profesor, też podali, że jesteśmy na minusie właśnie przez te 20 lat, że więcej środków wypłynęło i tam właśnie oni podają ten przykład tych właśnie spółek córek, spółek matek, tych cen transferowych, że właśnie to jest kapitał zagraniczny, co właśnie świetnie pan profesor tutaj pokazał, że kapitał zagraniczny, który przejął dużą część polskiej gospodarki, on właśnie no, dużą część tych pieniędzy po prostu trafia właśnie tam na poczet tego kapitału. Poza tym właśnie te spółki córki, te usługi są zawyżane, ceny tych usług są zawyżane po to, żeby nie płacić podatków właśnie w Polsce, a żeby płacić podatki w krajach swoich macierzystych, właśnie tych krajach głównie z których te korporacje zagraniczne pochodzą. Także tutaj to jest bardzo ważne, żebyśmy też o tym pamiętali. Pamiętajmy też jeszcze, że strefa euro to jest pewien eksperyment, tak? To jest pewien eksperyment, to jest to ugrupowanie, które można powiedzieć wielonarodowe, właściwie które ma cechy państwa, bo w zasadzie coraz bardziej jest zacieśniona polityka gospodarcza, w zasadzie wszystko zależy od tych decydentów unijnych i to już nawet święty Tomasz z Akwinu mówił, że państwa wielonarodowe jest trudniej nimi rządzić niż państwa, które są jednonarodowe. Tutaj mamy do czynienia właśnie z jedną walutą i wiele narodów, a wiadomo, że narody mogą mieć różne interesy i na przykład po pewnym czasie mogą te narody jakby dojść do wniosku, że nie chcą być dalej w tej Unii Walutowej. I tutaj właśnie, tak jak powiedziałem, nie ma procedur w ogóle wychodzenia ze strefy euro do tej pory. Także pamiętajmy, że wejście do strefy euro to jest bilet w jedną stronę, czyli nie ma możliwości powrotu do waluty narodowej, a przynajmniej jest to bardzo będzie to utrudnione. W zasadzie jedynym sposobem będzie po prostu no, wyjście z Unii, tak? Znaczy, bo chyba że te procedury kiedyś tam powstaną. Też warto, proszę Państwa, powiedzieć, że tutaj warto przekonywać naszych rodaków różnymi argumentami. Jak można przekonać? No, moim zdaniem dobierać różne argumenty i stosować te argumenty do różnych grup społecznych. Na przykład inaczej można przekonać pracowników do utrzymania polskiego złotego, właśnie pokazując im, że strefa euro to jest strefa bardzo wysokiego bezrobocia, dużo wyższego bezrobocia niż w Polsce. My, posiadając własny pieniądz, właśnie nasz bank centralny prowadzi tak politykę monetarną, żeby dopasowane było to do potrzeb polskiej gospodarki. I raczej bank centralny, zresztą jak miałem też okazję przekonać się, uwzględnia te aspekty społeczne, to znaczy stara się prowadzić tak politykę monetarną i tak dobierać cele tej polityki, żeby było to korzystne właśnie między innymi dla polskiego rynku pracy. Także z tego punktu widzenia zresztą pokazaliśmy w tym czasie, kiedy posiadamy własny pieniądz, własny bank centralny, że po prostu polska gospodarka utrzymuje bardzo niskie bezrobocie, poziom bezrobocia jest bardzo niski w stosunku do tych krajów unijnych i to warto utrzymać, więc to jest też taki argument dla pracowników. Dla przedsiębiorców też jest argument taki, że strefa euro jest właśnie krainą wolnego wzrostu gospodarczego i ta cecha wolnego wzrostu gospodarczego, ta stagnacyjna cecha strefy euro właściwie się utrzymuje od samego początku powstania tej strefy, czyli od 1999 roku do teraz. Po prostu to jest strefa no, bardzo, bardzo takiego wolnego wzrostu na tle innych krajów, nawet takich dojrzałych, tych rozwiniętych, które mają własne waluty narodowe, po prostu strefa euro no, tutaj przegrywa tą konkurencję, więc też właśnie zauważono, że z badań międzynarodowych wynika, czy weźmiemy OECD, czy inne opracowania, że no, popyt wewnętrzny w krajach strefy euro stosunkowo słaby na tle właśnie innych krajów, które posiadają własne waluty. Więc też przedsiębiorcy mają ten argument, że jeżeli zostaniemy przy złotym, to ten popyt wewnętrzny będzie dosyć silny i będziecie mieli łatwiej sprzedać swoje produkty tutaj, aniżeli po prostu przy tak niskiej aktywności gospodarczej, jaką jest strefa euro. Eksporterzy, tutaj też wspomniani przez pana profesora Grądalskiego na referacie, to też właśnie trzeba powiedzieć, że jednak nasz bank centralny, ten kurs walutowy z jednej strony jest płynny, tak jest to reżim systemu płynnego, ale z drugiej strony ma możliwość podejmowania interwencji walutowych. Zresztą w założeniach polityki pieniężnej, które są co roku określone, zawsze ten instrument jest do dyspozycji banku centralnego, czyli może bank centralny, jeżeli widzi, że kurs jest nieodpowiedni dla gospodarki, może podejmować pewne działania i zresztą podejmował działania i pewne interwencje zrobił w swoim czasie i uważam, bardzo udane były te interwencje.
I bardzo dobrze się wywiązał z tych obowiązków nasz bank centralny. Poza tym pamiętajmy, że nasz bank centralny może prowadzi na przykład co kwartał, podaje kurs graniczny w euro i w złotych opłacalności eksportu, importu, co też jest takim pewnym sygnałem, nie tyle poprzez robienie faktycznych interwencji walutowych, ale poprzez pewien sygnał, dawanie sygnału właśnie uczestnikom rynku, właśnie przedsiębiorcom, eksporterom, importerom, jakie po prostu tutaj bank centralny widzi możliwości. Również jest to też sygnał dla finansistów, znaczy pewne argumenty dla finansistów, dla zwolenników właśnie finansów publicznych, zrównoważonych finansów publicznych, bo z jednej strony te kryteria, o których tam profesor wspomniał, te kryteria konwergencji, przecież można, jeżeli one są dobre dla gospodarki, to można je przestrzegać bez potrzeby wchodzenia do strefy euro. Także możemy, jeżeli stwierdzimy, że jest to w naszym interesie, żeby utrzymywać niskie wskaźniki zadłużenia, długu publicznego, deficytu budżetowego, czy na rozsądnym poziomie, nie ma takiej potrzeby, żebyśmy wchodzili tam do euro. Tym bardziej, że właśnie te kraje, które weszły tam, to te wskaźniki zadłużenia bardzo mocno podskoczyły w latach po akcesji. Także trzeba tutaj, bo po prostu te kraje ogołociły się z pewnych narzędzi finansowych związanych właśnie z bankiem centralnym, bo nie mają własnych instrumentów monetarnych, a wszystko zależy właśnie od Unii, w zasadzie od tych organów unijnych. I tutaj chciałbym też, proszę Państwa, podziękować tu właśnie Akademii Kultury Społecznej i Medialnej, Telewizji Trwam, Radiu Maryja, naszemu dziennikowi, że przede wszystkim propagują tą ideę obrony polskiej waluty, propagują właśnie zalety posiadania polskiego pieniądza i uważam, że inne uczelnie, zwłaszcza ekonomiczne, powinny iść tym śladem, inne media powinny tym śladem pójść. Na przykład moim marzeniem jest coś takiego, żeby właśnie w tym roku uniwersytety ekonomiczne uczciły stulecie polskiej waluty wykładami inauguracyjnymi o zaletach polskiego pieniądza. Tak? I to jest, chciałbym tutaj taki pomysł zadeklarować. Poza tym, proszę Państwa, pamiętajmy, że to ważne jest, żebyśmy przekonali młodzież, właśnie młodzież szkolną, licealną, a zwłaszcza też tą studiującą, bo to właśnie przyszłe pokolenia zadecydują. Jeżeli te przyszłe pokolenia będą, uda nam się wpoić ten element patriotyzmu, przywiązania do własnej waluty, to uważam, że jest szansa, że utrzymamy własną walutę. Też, proszę Państwa, uważam, że jesteśmy właśnie narodem maryjnym z Bożą pomocą poprzez mozolną pracę organiczną każdego roku, każdego miesiąca, każdego tygodnia, każdego dnia możemy to uczynić. Ponieważ jeszcze Polska nie zginęła, nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, tak nam dopomóż Bóg. Dziękuję.